Witam z tej strony Rafhart. W dzisiejszym odcinku będziemy dalej malować model. Tak jak już ktoś za-, za-, zauważył w komentarzach, a co ze spodem? No, spód będzie teraz robiony. Teraz w odpowiedzi na następny komentarz, czy to, że zeszlifowałem troszeczkę, zeszlifowałem troszeczkę tutaj tą powierzchnię, czy nie zaszkodziło to <laughs> z tej strony warstwie? Nie, nie zaszkodziło. Tak zresztą tak jak tutaj widać. Nie, nie zaszkodziło. Generalnie tak powinno się dłużej odczekać, zrobić to ostrożnie. Powiem Wam, że po prostu nie chciałem kręcić ko-, kon-, następnego filmu tylko o tym, że troszeczkę zeszlifowałem tutaj powierzchnię. Jeżeli zrobicie to z umiarem, to się nic nie stanie. Następna rzecz. Podzieliłem sobie tutaj rzeczy, co warto też czasami robić, na takie, które mają mieć odpowiednie kolory. S jak srebrny, C jak czerwony i N jak niebieski. I teraz tak, przy okazji tego, że będę malował tutaj dolną warstwę samolotu, to jeszcze pomaluję te tutaj niebieskie rzeczy. Czerwonych nie będę malował. Srebrne na razie odkładam, ale wiem, wiem przynajmniej, że, że wykorzystam tą farbę, którą będę miał na pomalowanie tego i pomalowanie tego. I teraz tak, czemu czerwone będą, będą jak gdyby w następnej kolejności? Nie będę malował tego na niebiesko, bo i tak będę musiał to zrobić na niebiesko, ponieważ podejrzewam, że jeśli pomalowałbym teraz to tutaj te hamulce aerodynamiczne na niebiesko i później przełożyłbym na czerwony, na czerwono, że tak powiem, to część farby mogłaby się przebić, byłaby zbyt bardzo widoczna, więc postanowiłem najpierw czerwonym, później dopiero na niebiesko troszeczkę malnąć delikatnie, tak jak powinno być. Cóż jeszcze mogę więcej powiedzieć? Budowa zbliża się powoli do końca. Dzisiaj poczyniłem już pewne zakupy. Tak, wiem, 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 że obiecałem, że będę składał, <laughs> jak tylko skończę ten model. On tu jest ze mną, cały czas, przy mnie. Dosłownie siedzę przy nim. Ale ze względu na gabaryty i to, że w tej chwili jeszcze mamy epidemię, pandemię i pracę zdalne, nie jestem w stanie się rozłożyć z tym. Poza tym też mam modeli dużo na biurku. Oczywiście nie na tym, tylko na tym obok. Muszę to jakoś tutaj pogodzić. Muszę rozstrzygnąć konkurs, z, który no, tutaj mam z I B G, żeby żeby pozbyć się tego, tych modeli, które mi zalegają na biurku. A oprócz tego jeszcze e, zakupiłem e, nowe modele, które też będą prezentowane na kanale za jakiś czas. Można powiedzieć, że e, modele z przeszłości. Modele z przeszłości zakupione teraz normalnie w sklepie modelarskim, więc e, taki dosyć ciekawy i to nie będzie odcinek lotniczy się szykuje. Ale dobra, e, nie zawracaję, <coughs> nie, nie, nie zabierając więcej czasu, e, jedziemy z tym. Tu mamy o tyle prostą sytuację, że tak naprawdę nie musimy nic maskować dodatkowo, bo przeważnie jest tak, że dolny kamuflaż jest inny niż górny i wtedy trzeba używać taśmy na przykład takiej. To jest ta mijowska taśma do maskowania i wtedy trzeba być ostrożnym, uważnym, bo jeden błąd, jeden błąd i mamy kamuflaż do poprawki. O czym mówię? Zobaczcie. Spójrzcie. Ja malowałem tylko z góry, tak? Malowałem tylko z góry. A zobaczcie, jakie tutaj się powstały, powstały tutaj, dobra. Zobaczcie, jakie powstały tutaj zacieki, można powiedzieć. W cudzysłowie zacieki. Po prostu farba niebieska też tutaj jak gdyby przedostawała się z tych miejsc, więc pewne rzeczy będą do poprawki, byłyby do poprawki, no czyli tak będą, bo tutaj jeszcze trzeba będzie na srebrno pomalować te kąt tutaj, ten kąt tutaj natarcia na tych skrzydłach będzie w kolorze srebrnym. To też, też ciekawa lekcja będzie. No ale dobra, jedziemy. Już bohatera znacie, <laughs> sto osiemdziesiąt X, farba wymieszana, farba wymieszana, chociaż dziwnie się zachowuje w połączeniu z wodą, także to też, też zauważam, że ona nie, nie miesza się jakoś idealnie z tą. Oj, bym teraz jeszcze nie, jeszcze nie. Zrobię coś, coś co robię praktycznie zawsze. Czyli coś, co powinno się dodawać do farby, ale ja też tutaj kropelkę daję zawsze do, do zbiorniczka i powinno być ok. I zaraz będziemy malować. Słuchajcie, no już pomału zbliżamy się do końca. Myślę, że jeszcze z tydzień, z tydzień, może nawet nie. No nie wiem, zobaczymy jak, jak to pójdzie, ale, ale naprawdę okej. Czerwone, niebieskie. Najpierw zacznę od...
Dobra. I, i po temacie, po temacie mamy temat z głowy. Na razie to sobie po prostu przesunę tutaj. To mamy załatwione. I teraz będziemy malować. Jeszcze zobaczę, czy jestem w centrum. Jest, jest w centrum. I malujemy. Malujemy tutaj. Staramy się zrobić to mniej więcej równomiernie. I zaraz będziemy tutaj w jednych miejscach więcej, w drugich miejscach mniej będziemy nakładać tej farby. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Ok. Kontynuujemy malowanie. Istotną rzeczą jest też to, żeby nie tylko góra, nie tylko dół, ale również w tą stronę malować. Czyli jak macie, jak macie tutaj końcówki skrzydeł, to one też muszą być pomalowane. Ok. Przekładamy na drugą stronę.
Dobrze. Dodam trochę jeszcze wody do tego. I uzupełnię jeszcze farbę. Tak jak widzicie, tu pojawiły się takie nie-, nieregularne plamy różnego rodzaju. Eee, wiadomo, że jak gdyby te samoloty nie, nie wyglądały czas, znaczy tak, ja po prostu tutaj tak, to już też, też odnosząc się do komentarza jednego, e, czemuż taki dziwny, <laughs> dziwne kamo robię, takie dziwne jakieś przebarwienia i tak dalej. Słuchajcie, no staram się troszeczkę ożywić model. Zdaję sobie z, z tego sprawę, że on mógł tak nie wyglądać. On raczej był taki po prostu jednolito granatowy i tak dalej, ale czasami jakieś pojawiają się jakieś, jakieś e, troszeczkę zmatowione elementy, część mogła być wymieniana od innych samolotów i tak dalej, inny, inny rodzaj lakieru. Różne dziwne się przypadki zdarzają. Co prawda nie znalazłem fotografii takich, które by tutaj potwierdzały tą tezę, że tutaj coś takiego występowało. Ale tak jak powiedziałem, w dużej mierze to jest taki eksperyment troszeczkę. Chciałbym pokazać, że da radę zrobić model praktycznie prosto z pudełka, nie używając tylko jednej farby, znaczy by to tak podkładem, jednobarwnie, a tutaj są, że tak powiem, tutaj są różne, <laughs> różne rzeczy na tym modelu są. I e, czy to wygląda ciekawie, czy nie ciekawie, to już musicie sa- sami ocenić. Czy wy byście zrobili taki model, czy nie. Czy po prostu dalibyście po prostu farbę w jednym kolorze i już.
Ja twierdzę, że wszelkie, wszelkie odzna- oznaki zużycia, wypłowienia innych, jeżeli to jest z, robione ze smakiem, w cudzysłowie, z umiarem, to jest ok, tak? Wiadomo, że każdy model to jest jakaś interpretacja jakiegoś, jakiegoś modelarza. To nie jest tak, że, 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 że jeden modelarz zrobi taki, drugi zrobi taki sam, trzeci zrobi taki sam. Nie. To jest pewna interpretacja tego, co, co możecie znaleźć. O ile to jest wierne, o ile wam się to podoba, to musicie sami ocenić, tak? To nie jest, modelarstwo to nie jest matematyka, to nie jest fizyka, że wszystko musi być jeden albo zero, albo jeden albo zero. No, gdybyśmy mieli podchodzić tak zupełnie na poważnie do modelarstwa, to ten model nie, mia- nie, nie miałby prawa mieć żadnych linii podziałowych, bo one były zbyt małe, żeby je oddać w tej skali, tak? Serio. <laughs> Modelarstwo to jest taka po prostu sztuka iluzji, można powiedzieć. Znaczy według mnie oczywiście to jest moje subiektywne zdanie. Wy możecie się z nim zgadzać albo się nie zgadzać. Jeżeli się zgadzacie, to napiszcie w komentarzach zgadzam się. <laughs> Jeżeli się nie zgadzacie, to napiszcie nie zgadzam się. Modelarstwo to jest, je, jest tylko jedno. <laughs> Innego nie ma. Także według mnie, według mnie modelarstwo przede wszystkim ma sprawiać frajdę. Jak nie ma tej frajdy, to po co, po co budować modele? Dlaczego? Żona wam kazała? <laughs> Nie, nie, nie. Modelarstwo ma sprawiać frajdę. Ja się bardzo fajnie czuję, budując ten model. Sprawia mi to przyjemność, szczególnie jak tutaj jakieś takie dziwne rzeczy wychodzą. Także yy, mi się to podoba. I mam nadzieję, że to, co pokazuję, to co, co niektórzy, co niektórzy po prostu yy, wezmą sobie, wezmą sobie do serca, stwierdzą, no, no dobra, chcę spróbować. Jeśli choć tylko jedna osoba tak stwierdzi, że coś z tego wyniesie, <laughs> nie mówię o lodówce, <laughs> to będzie okej. Naprawdę. Bo to ja pokazuję po to, żeby można było się czegoś z tego nauczyć. A to czy ktoś weźmie, nie wiem, czyszczenie aerografu, czy tutaj brudzenie modelu, czy maskowanie taś tym plasteliną techniczną z tego tutaj do siebie, to już jest wasza sprawa, no.
Też nie uważam się za osobę, która jakiś jest wybitnym modelarzem albo zna się na wszystkim. Absolutnie nie. Są lepsi ode mnie. Albo nawet powiem wam, że yy, znaczy podejrzewam, że nawet większość <laughs> modelarzy jest lepsza ode mnie. <laughs> O jeny. Takie rzeczy. Okej. O, kończy mi się farba akurat w dobrym momencie. Dobra, słuchajcie, szesnaście minut już trwa film. Powiem wam tak. Udało mi się pomalować model. Nie było z tym jakichś większych problemów. Następny odcinek będzie z tego, jak będę go maskował. I to będzie najtrudniejszy element moim zdaniem, jeśli chodzi o budowę tego modelu. Może jeszcze troszeczkę tutaj. Nie, dobra, już. O, o może to, to, to. Nie. I to będzie najtrudniejszy element, jeśli chodzi o budowę tego modelu, ponieważ przy tym, co będę robił, można spaprać całą robotę. Mówię tu o tych srebrnych liniach, które są na tym modelu i które są tutaj w przedniej części skrzydeł. Zobaczcie, tak to wygląda. Czyli srebrne, srebrne rzeczy mają być tutaj, tutaj i tutaj, i tutaj. I to powiem Wam, że przy tym można spaprać totalnie model. Można go zapylić srebrnym i, i to nie będzie wyglądać fajnie. No ale zobaczymy. Zobaczymy, nie przesądzajmy faktów i tak jak Wam powiedziałem, ten model nie ma być idealny. On nie jest idealny. To jest model, na którym na troszeczkę eksperymentuję. Wy też musicie widzieć, że, że, że ten model jest po to, żeby się czasami przełamać, że a, nie robię modeli, bo to mi nigdy nie wychodzi, bo mi malowanie nie wychodzi, bo mi, nie wiem, szpachlowanie nie wychodzi i tak dalej. Ale ten model ma za zadanie, między innymi, teraz e, <laughs> kolejne do komentarza, e, nie wiem, minęły dwie minuty, dotykam, dotykam i to już jest suche, tak? I w tym momencie mogę z drugiej strony szlifować i się, widzicie, żebym był e, brudny? Nie, to już jest suche, tak? E, farba, e, to jest akurat Pactra, ale inne też mają to do siebie, że dosyć szybko schną. Dotykam go. <laughs> I widzicie, nie brudzi, jest wyschnięty. Spokojnie, pierwszy raz jak malowałem w ogóle Pactrą, to nie wierzyłem, że to się z wodą miesza i, i że to, to tak szybko schnie i tak dalej. On już jest suchy. Owszem, musi jeszcze odparować i tak dalej, to jeszcze chwilę potrwa, ale ja w tym momencie mogę go wziąć do ręki i się nie wybrudzę nim. Tak a propos malowania Pactrą. Dobra, słuchajcie, nie przedłużam. dziewiętnaście minut wyszło mi filmu. E, straszne. E, niech on sobie dobrze wyschnie i zobaczymy, czy dobrze, e, czy dobrze e, go e, odtuściłem. Ponieważ jeżeli go źle odtuściłem, to razem z tą taśmą, którą przykleję tutaj, żeby zamaskować te, te rzeczy, odejdzie mi, jeśli go źle odtuściłem, to ten lakier odejdzie. Go nie będzie po prostu i tyle. Ale no przekonamy się o tym, myślę, że jutro. Myślę, że jutro wieczorkiem albo w niedzielę. Zobaczymy. Plany są też jakieś wyjazdowe u mnie, więc zobaczymy, jak to będzie. Jeszcze raz, dzięki za oglądanie, dzięki za subskrypcję, dzięki, że komentujecie, dzięki, że, że udzielacie się i, i mam nadzieję, że pomogłem i mam nadzieję, że pomagam tym wszystkim, którzy chcą się przełamać, chcą pobudować modele i, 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 i tyle. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.